Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, lecimy z nowym filmem. Dziś projekt Liquidity Capital. Jest to projekt, który będzie uruchomiony na sieci Binance Smart Chain i jest to projekt w modelu Titano Fork. Natomiast nie uznałbym tego projektu jako taki typowy Titano Fork, ponieważ ten projekt tworzą ludzie, którzy tworzyli również Titano. Tak więc mamy tutaj projekt, który może być bardzo mocnym w tej chwili kopnięciem, jeżeli chodzi o projekty w tym modelu. Zwłaszcza że tworzą go ludzie, którzy tworzyli Titano, czyli pierwowzór tego modelu, który pojawił się na przełomie października, listopada 2021 roku. No i on jakby spowodował to, że pojawiły się kolejne klony, kolejne odsłony tych projektów w tym modelu i no, jedne się udawały bardziej, drugie mniej, jedne były klapami, drugie sukcesami i tak dalej, i tak dalej. Było trochę tych projektów, nadal one wychodzą, natomiast Liquidity Capital może być projektem, który naprawdę da fajnie zarobić, słuchajcie, da fajnie zarobić, ale oczywiście spekulacyjnie, ponieważ jest to projekt, w którym niczego nie stakujemy, znaczy inaczej, stakujemy bezpośrednio na własnym portfelu, kupując tokeny tego projektu, trzymając je na własnym portfelu, będziemy otrzymywać nagrody w postaci natywnego tokenu w tym projekcie. Natomiast to, co odróżnia i wyróżnia, poza faktem, że mamy tutaj do czynienia z deweloperami od Titano Fork, Grape Finance, właśnie to też jest bardzo ważny element, ponieważ Grape Finance jako Tomb Fork tak naprawdę jest jednym z wiodącym projektów w tym modelu. Jeżeli nie wiecie, co to są tomby, to odsyłam do moich wcześniejszych projektów, w których właśnie takie projekty również opisywałem. Projekty te dają mocno zarobić, natomiast odpowiednia strategia, musi być tu odpowiednia strategia zachowana, ponieważ projekt jest złożonym projektem składającym się przynajmniej z trzech tokenów, które są wzajemnie zależne od siebie i tworzą naczynia połączone. W przypadku Grape Finance mamy total value locked 9 milionów 200 tysięcy dolarów. Jest to bardzo duża wartość jak na takie projekty, już nie mówiąc o Titano Finance, przepraszam, który tak naprawdę, tak jak mówię, jest tym pierwowzorem, jest tym pierwszym projektem, który jakby spowodował to, że ten model stał się bardzo, bardzo mocno popularny. Przejdźmy jednak do Liquidity Finance. Jest to projekt, który będzie wyróżniał się już poza tymi deweloperami tym, że będzie mieć ruchome API, które będzie uzależnione przede wszystkim od tego, jaki jest wolumen, jakie zainteresowanie, jaka cena przede wszystkim natywnego tokenu i tak dalej, i tak dalej. To ma powodować to, że ten projekt będzie stabilny i będzie powodować to, że nie będziemy mieć tutaj do czynienia z tak dużą inflacją, jak w przypadku innych projektów w tym modelu, ponieważ największym czynnikiem szkodzącym tym projektom jest właśnie inflacja, z którą niektóre projekty sobie dość mocno, dość dobrze radzą, wprowadzając dużo użyteczności do takiego projektu. Natomiast tu stawiają przede wszystkim na płynną, zmienne APY dynamiczne, które będzie przede wszystkim właśnie uzależnione od tego, jak wygląda sytuacja na daną chwilę w projekcie. Natomiast już pomijając, słuchajcie, to, co wnosi ten projekt, w sensie jaką nowość i co może dać swoim użytkownikom długoterminowo, ja chciałbym się skupić tutaj w tym przypadku na typowo spekulacyjnym zagraniu. Pierwsza sprawa to to, że mamy, tak jak mówiłem, do czynienia z tymi samymi deweloperami, co dwa bardzo duże projekty, to już buduje hype i bardzo mocne zainteresowanie tym projektem. W szczególności widać to na Telegramie, przepraszam, nie Telegramie, tylko Discordzie, gdzie mamy ponad 5000 już w tej chwili społeczność w tym projekcie. Ona się cały czas rozbudowuje. Zresztą w dniu wczorajszym został uruchomiony presale, można kupić tokeny natywne, on jeszcze jest aktywny. Natomiast to, czy wy skorzystacie z tego presale, czy ja skorzystam, to już jest inna sprawa, bo ja w szczególności do presale'ów podchodzę dość mocno sceptycznie. Natomiast oczywiście są projekty, w które partycypuję na tym wczesnym etapie, jeżeli uważam, że faktycznie warto. Jeżeli chodzi o Liquidity Capital, tu się biję mocno z myślami, czy wchodzić w ten projekt w fazie presale, czy poczekać przede wszystkim do startu i poczekać na pierwsze zrzuty. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że spójrzcie sobie, na tą chwilę mają ponad 1,5 miliona dolarów zebranych w fazie presale od wczoraj i ta wartość cały czas się zwiększa. Ona może już nie będzie tak mocno rosła, ponieważ był ten boom zaraz po starcie. Natomiast spójrzcie, co jest bardzo ważne. Liquidity Capital współpracuje z wieloma dużymi projektami, które w tej chwili obecne są już na rynku. I tych projektów jest naprawdę dużo. Każdy z nich ma współpracę bezpośrednią w zakresie pozyskiwania właśnie kapitału pod ten presale, który obecnie jest w tej chwili uruchomiony. No, w szczególności tutaj trzeba zwrócić uwagę na TitanoFork, Grape Finance, które zdobyły najwięcej tak naprawdę środków, no ale to chociażby z racji tego, że mamy tutaj do czynienia z tymi teamami, które są odpowiedzialne za budowanie Liquidity Capital, tak więc oni bardzo mocno gdzieś tam promują sam fakt tego presale. Tak więc tutaj mocno się biję z myślami, jeszcze nie wiem, czy będę wchodzić na tym etapie, czy zwyczajnie poczekam zwyczajnie do tego zrzutu pierwszych tokenów zaraz po listingu. Tak czy inaczej, prędzej czy później taki zrzut tokenów ma miejsce i pamiętajcie o tym, że w przypadku 90% przypadków takich projektów, które startują z poziomu presale czy private sale, mamy zrzut tokenów, tym bardziej, jeżeli nie mamy vestingu, czyli mamy całość jakby tokenów przekazywanych bezpośrednio po starcie, po tym listingu. Listing odbędzie się na sieci Binance Smart Chain, tak więc Tutaj jeżeli chodzi o naszą ekipę zdefiniowanych, nie wiemy, jak to robić. Możemy zwyczajnie kupić po listingu nasze tokeny tego projektu na PancakeSwap, bądź też korzystając przez takie agregatory jak PooCoin czy Boget Finance, tam ustawiając sobie automatyczny slippage. Słuchajcie, tak jak mówię, jeżeli chodzi o sam projekt, warto zainteresować się z nim, ale moim zdaniem z punktu widzenia takiego typowo spekulacyjnego i to, kto na jakim etapie będzie realizować zysk, jeżeli oczywiście taki się pojawi, to już jest wasza sprawa. Tak więc ja nie jestem w tym projekcie długoterminowym inwestorem. Nie podchodzę do tego projektu na zasadzie takiej, że dziś wrzucam i będę trzymać te tokeny przez rok czasu jak jakiś tam wyznawca, bo nie o to chodzi. Słuchajcie, nauczmy się realizować zyski. Tylko wchodzę w ten projekt dlatego, że i mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym hype'em. I to bierzmy pod uwagę i myślę, że to jest najważniejszy czynnik, ponieważ co tutaj dużo mówić, no rynek krypto jest tak skonstruowany, a nie inaczej, że no, w 99% reaguje on na konkretne spekulacje. Jaki mamy roadmap, jeżeli chodzi o projekt, czyli mamy ten fair launch on DEX, no nie uznałbym, że jest to fair launch, z racji tego, że mamy tutaj presale, pre-launch, marketing, audit, dashboard, stress test, CoinGecko listing, CoinMarketCap listing. To są właśnie zawsze te takie dwa czynniki, które mocno wpływają na cenę zaraz po starcie, czyli listing na CoinMarketCap i CoinGecko. One oczywiście pozytywnie wpływają na tą cenę, tak więc zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Druga faza, czyli ta stabilizacja, multi-community creation, multi-language website docs, czyli jakby poszerzenie odbiorców, listy odbiorców na różne narodowości, natomiast myślę, że angielski jest wystarczającym językiem w przypadku krypto, tak więc myślę, że nie ma tutaj co kombinować. DappRadar listing, Coin Tracker listing, social media marketing, YouTube marketing campaign. Ten marketing i tak już został uruchomiony, słuchajcie, tak więc sporo tych influencerów już w tej chwili się interesuje. Zresztą te współprace, które nawiązali, również są bardzo mocnymi współpracami, ponieważ każdy z tych projektów, słuchajcie, ma olbrzymią społeczność, tak więc bierzmy to pod uwagę, że te społeczności będą się wzajemnie mieszać, będą korzystać chociażby z tego, że właściciele takich projektów mocno lobbują w stronę projektu Liquidity Capital. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i ten kolejny etap to jest growth, czyli wzrost, PR marketing, SEO, partnership, cross-chain, integration merchandising, czyli tutaj takie bardziej już technologiczne elementy, które mają wchodzić, począwszy od SEO, czyli pozycjonowania, partnerships. Tu oczywiście współpraca jakieś bardziej szczegółowe zobaczymy. No oczywiście jest to roadmap i on może, jak kartka każda, może przyjąć wszystko, tak więc ja zawsze podchodzę z dystansem do takich jakby opisów. Cross-chain integration, czyli multi-chainowość, mamy w tej chwili Binance Smart Chain, będą jakieś tam kolejne mainnety, które będą dorzucać. No i merchandising, czyli współpraca bardziej opierająca się od marketplace i tak dalej.
Kolejna faza to jest BNFT, Boost NFT, czyli te NFT, które mają nam jakby boostować, przyspieszać, dawać możliwość dodatkową zarabiania, trzymając, stakując zwyczajnie NFT. No Lose Lottery Game Integration, no zobaczymy No Lose. Chyba że taka na zasadzie, że jeżeli coś wygramy, to wygramy, a jeżeli nie wygramy, to nam oddają hajs. Możliwe, że takie coś będzie. Cross-chain functionality, N, no nawet widzicie, nie jestem w stanie tego przeczytać. Dobra. Increased Yield Bearing Opportunity, CEX Listings. No i zobaczymy, tak? No jest tutaj, słuchajcie, sporo takich informacji, które mogą powodować to, że oczywiście ten projekt, jeżeli on będzie rozwijać się i faktycznie będzie szedł w kierunku tego, co tutaj opisują, będzie mógł być i odnieść sukces. Natomiast tak jak w każdym przypadku, słuchajcie, bierzcie naprawdę pod uwagę to, że większość tych zapisów, tych roadmap czy white paper zwyczajnie są tylko po to, żeby budować nastrój, dawać tą marchewkę i powodować to, że społeczność będzie się budować. Natomiast oczywiście nie jest to jakby wyznacznik każdego projektu. Przeczytajcie sobie white paper na temat tego projektu, mają zrobione KYC, audyt w drodze. Tak więc czekamy, słuchajcie, ja czekam w szczególności na to, żeby kupić zwyczajnie te tokeny. Zobaczę, tak jak mówię, nie wiem jeszcze, czy kupię w presale. Wydaje mi się, że raczej odpuszczę, tym bardziej, że mamy tutaj bardzo dużą już społeczność i bardzo duży kapitał zebrany. I myślę, że co by nie było, tak będzie gdzieś ten dołek. Jeżeli tego dołku nie będzie, trudno, nie kupię na górce na pewno, to jest jakby rzecz podstawowa. Wolę, słuchajcie, nie kupić tokenów i stracić okazję do zysku, niż kupować w presale i w przypadku 10, 9 na 10 przypadków mamy taką sytuację, że zaraz po presale'u mamy ten dump i nikt mi nie powie, że jest inaczej. Zresztą przerobiliśmy już tyle tych tematów, że jakby statystyka robi swoją robotę i myślę, że nie ma tutaj co dyskutować. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o Liquidity Capital, taki krótki mój komentarz, krótki film dotyczący tego projektu. Link bezpośrednio do Liquidity Capital znajdziecie w naszej grupie Zdefiniowani. Link bezpośrednio do tej grupy znajduje się w opisie pod tym filmem. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ten projekt. Myślę, że warto rozważyć wejście na takim etapie czy innym etapie w ten projekt. Zresztą szukamy zawsze takich projektów, które dają potencjalny zysk, a projektów jest bardzo dużo na rynku, tak więc pamiętajcie, że warto robić własny research, szukać tych rozwiązań, które potencjalnie mogą być najkorzystniejsze dla nas. No a w szczególności zapraszam Was też właśnie na naszą grupę Zdefiniowani, gdzie szukamy właśnie takich perełek, takich rozwiązań, które teoretycznie dają możliwość zarobku. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, tyle z mojej strony, cześć.